Witam wszystkich w kolejnym omówieniu rozpiski. Dzisiaj przygotowałem rozpiskę dla rebeliantów. Yy, Od razu mówię, niestety ostatnio mam troszeczkę mało czasu, także, yy, także dlatego raporty przez ostatnie dwa tygodnie się nie pojawiały. Yy, W przyszłym tygodniu mam nadzieję, że uda nam się nagrać mm, jakiś raport i jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to myślę, że w piątek jeszcze za tydzień, czyli to będzie piątek siedemnastego września, dostaniecie jakiś raport na kanał, przynajmniej taką mamy nadzieję, zobaczymy jeszcze, czy się uda. Natomiast dzisiaj jeszcze y, takie tam omówienie rozpiski, której przygotowałem. Będzie to rozpiska na Lei. Leia tutaj będzie dowódcą, będzie ona wyposażona w Strict Orders oraz Vigilance, bo jak wszyscy dobrze wiemy, Leia jest y, no, bo dosyć dobrą jednostką, jeśli chodzi o rozdawanie dodge'y, ponieważ posiada Take Cover dwa, co oznacza, że dwóm jednostkom rozdajemy dodge. Czyli już widzimy, że będziemy mieć taką rebelię opartą na dodge'ach, plus Strict Orders, które jest bardzo przyjemne i zaraz zobaczycie w sumie, czemu do tej rozpiski będzie idealny. A więc za dowódcę bierzemy Leję. Teraz core'y. Trzy razy Rebel Weterani z Heavikiem, co daje Critical dwa, Rebel Com Technicianem i H Q Uplinkiem. E, Tutaj mamy trzy oddziały, które gdy dostają rozkaz, dostają od razu dodge'a. Dzięki H Q Uplinkowi mamy rozkaz. Dodatkowo mają oni koordynację na Emplacement Troopera. Więc jako nasze, tak jakby druga część z sześciu core'ów, bierzemy sobie trzy razy Mark dwa Medium Blaster Trooper, ponieważ jest on Emplacement Trooperem i jest on naprawdę całkiem dobry. Cztery kostki na jeden trzy za trzydzieści osiem punktów oczywiście, surge'owanych na trafienia z Critical dwa, co też jest ważne, jeśli mówimy o jakimś coverze. Co prawda Cumbersome nie jest najprzyjemniejszy, ruch mamy niby wolny, ale wystawiamy się też troszeczkę bardziej z przodu, gdy mamy właśnie weteranów, bo tę jednostkę możemy mieć tylko, gdy mamy weteranów. <clears throat> Myślę, że są jak najbardziej ok, mało osób to gra, natomiast jest to dosyć ciekawa rzecz, że, no, że tutaj widzimy już, że rozpiska polega na tym, że weterani biorą H Q Uplinka, tapują, dostają trzy razy rozkaz, robią trzy razy koordynację tutaj, dostają od razu po jednym dodge'u każdy. Więc tutaj też ten Vigilance się od razu widzimy, że może przydać, bo no jest szansa, że któryś z tych oddziałów weteranów tego dodge'a na kolejny, na kolejną turę zachowa. I tutaj cóż, w pierwszej turze zazwyczaj nie będziemy strzelać, więc możemy sobie na spokojnie nie wydawać rozkazów z H Q Uplinka, ewentualnie jeśli czujemy, że jest to potrzebne, zrobić ruch i recover. Bo często w tej pierwszej turze nie dojdziemy na zasięg strzelania, ewentualnie strzał z czterech białych, no jak kto lubi, ja nie uważam, że jest to coś fenomenalnego, nawet z tym Critical dwa i Surge'em na trafienie.
Wolałbym strzelać dodatkowych pięciu czarnych do tej y, broni heavikowej, plus ewentualnie można zrobić zawsze fire support, dać dodatkowy critical do puli i cztery czarne kości. Także tutaj jest taki pomysł, żeby właśnie, wiadomo, nowe Rebel Weterani bardzo drogo wtedy wychodzą, aż dziewięćdziesiąt trzy punkty, natomiast no, mamy sześć modeli w oddziale wtedy, dziewięć kości, wszystko serge'owane, także jest to bardzo silny ostrzał, plus dodatkowo mamy właśnie te fire supporty. I przy okazji pozbywamy się wszystkich korów z puli, czyli wszystkie sześć korów od zawsze dostaje rozkaz. W teorii oczywiście. No jesteśmy w stanie, nie, zrobić coś w stylu separatystów. Czyli już powiedzmy te korpusy mamy rozdane, w puli zostają nam Special Forces, Heavy oraz yy, dowódca, czyli pięć aktywacji, z czego trzy to będą Special Forces snajperzy. To jest głównie dlatego, że wiem, że dużo osób lubi grać w Rebelii na dużej ilości aktywacji. Yy, no snajperzy są po prostu daleko zasięgowi, mają tego Pierce'a. Yy, trzy oddziały po czterdzieści osiem punktów, no tutaj głównie właśnie pod scenariusz, bo ja, no ja generalnie nie przepadam za bardzo za snajperami, nie uważam, że są jakimiś świetnymi super jednostkami, zwłaszcza że uwielbiam grać barki i jak widzę snajperów, zwłaszcza w rebeliantach albo separatystach w przeciwnej drużynie, to jestem zadowolony, bo często tych snajperów uda się odstrzelić, czasem no, odstrzelić no, do drugiej tury, czasem nawet w pierwszej, zanim się zaktywują. Ale cóż, no powiedzmy trzech snajperów wypełni nam tych aktywacji do jedenastu. No i przy okazji są Special Force'ami, trzy, trzy tony Special Force'ów mamy w puli. Więc jest to w miarę łatwo kontrolować. No i na koniec mamy tego T czterdzieści siedem Airspeedera, który będzie wyposażony też w H Q Uplinka. Tutaj bardziej z myślą o tym, że gdyby, cię, gdyby gdzieś odjechał, bo on jest, on ma Speeder dwa, więc będzie bardzo, i Speeda trzy, więc bardziej, bardzo szybko odjeżdżał. I gdy będziemy koniecznie chcieli mieć na nim rozkaz, to wtedy tapujemy sobie H Q Uplinka, żeby miał rozkaz, nie? Od razu wydany. W dodatku mamy tutaj pilota z sharpshooterem, z, tak, z dodatku z trackiem. No, co tu dużo gadać, no, gość jest po prostu dobry. Obniża taki strzał z serge'owanych na kryty, trzech czerwonych, trzech czarnych, jeszcze sharpshooter one. Strasznie to jest mocne. No i dodatkowo broń, bo tutaj za dziesięć punktów szkoda tak naprawdę nie wziąć, bo kto wie, jak już mamy tego speedera, może akurat coś znajdzie się w tylnym arku i jeszcze z czterech czarnych strzelimy. Także no, ogólnie nie wiem, co myślicie o speederach. Moim zdaniem one są gięte, bo można go grać po prostu za sto trzydzieści punktów jako bardzo silnego heavika, sto trzydzieści osiem punktów z tym gościem jako też bardzo silnego, naprawdę mega mocnego heavika, jeszcze z impaktem trzy, co zapewnia już nam, e, oczywiście nie mówię tutaj o tej konkretnej rozpisce, bo to jest tylko impact trzy, co może, w sumie są jeszcze jakieś krytykale, ja w sumie jest też dużo krytykali, e, no to jest jakaś szansa, żeby jakiś A T R T na przykład sprzątnąć, nie? Natomiast no, dla mnie sto, sto trzydzieści punktów z takiego heavika gołego, którym go już tak naprawdę można grać w takiej wersji, to no, uważam, że to jest za tanio i powinien dostać y, jednak ratę punktową, która zwiększy koszt y, Pewnie nie wszyscy będą się z tym zgadzać, nie wszyscy będą fanami tego. Natomiast czemu on tu jest? Bo jest po prostu mocną jednostką, jest mobilny właśnie dzięki speederowi, można nim zajechać właśnie przykładowo przeciwnych snajperów, bądź też przeciwnego dowódcy typu T-Series, który się schowa, chowa gdzieś właśnie z tyłu i często przeciwnik opiera swoją armię w separatystach o to, żeby mieć te rozkazy y, rozdawane dzięki Directowi. Y, I ogólnie jest on po prostu, no myślę, solidną jednostką. Ma bardzo dużo siły ognia, dlatego go tutaj zawarłem, dodatkowo właśnie z tym Sharpshooterem jeden, żeby obniżyć cover przeciwnikowi. Więc tak, mamy jedenaście aktywacji. jedenaście aktywacji na Lei. Jak widzimy już Heavika możemy wyciągnąć w jakimś ważnym momencie, w którym chcemy. Tutaj kory zawsze wyciągamy i jak w puli zostanie nam Leia i komandosi, to często już tej Lei możemy dać rozkaz i wtedy zostają nam w puli sami komandosi, czyli same Special Forces. Czyli coś takiego w stylu separatystów, ale na rebelii. Dodatkowo właśnie mamy tę, no tą fajną możliwość z tym take cover yy, i z Vigilance'em, i z Defend One, także Dodge też będziemy mieć tutaj masę. Okay, przejdziemy sobie teraz szybko do rozkazów. No, standardowo jedynka Lei, bo to pewnie będziemy często zaczynać grę od tej jedynki, żeby po prostu wykonać dodatkowe ataki. Może gdzieś tam się uda odebrać akcję jakoś, yy, jakiemuś korowi przeciwnemu. Natomiast no, to są ataki surge'owane na kryty z Sharpshooter dwa, dwie czerwone. Często to będzie sześć trafień, licząc oczywiście już wszystkie trzy ataki, czasem pięć, cztery myślę, że to już za rzadkość, żeby się przy takim surge'owanym na kryty czerwonym ataku trafiały, natomiast no, z obniżeniem coveru dwa. Także tutaj jakieś tam straty początkowo możemy zrobić, ale chodzi też głównie o założenie Super Steam. Tutaj się długo zastanawiałem, czy sabotowanie, czy ambush. Stwierdziłem, że ambush jest bardziej, yy, jak to powiedzieć, yy, uniwersalny, tak. Ze względu na to, że no, możemy dać rozkaz dla Speedera, możemy dać rozkaz dla Lei. Jak chcemy mieć któryś z tych rozkazów nie w puli, tylko mieć na nimi kontrolę. A tutaj zawsze byśmy dawali tylko snajperom, których i tak mamy trzech, więc często oni będą w puli. Dwójka Lei, bo jest po prostu ok. Dodatkowy ruch y, miarką jeden jest spoko. Możemy dzięki temu na przykładowo podsunąć gdzieś ten mark medium blaster trooperów trochę bliżej. I oczywiście on ma jeszcze Sentinela, więc zawsze można zrobić ruch i standby. Y, o ile przeciwnik nie ma broni na zasięg cztery, której, których coraz więcej jednak się pojawia w grze, y, to, no, to jeśli nam nie strzeli, to nie założy supresa, to będziemy w stanie gdzieś tam, jeśli podejdzie za blisko, jeszcze przykładowo strzelić dzięki Sentinelowi. No, zawsze można podciągać rebel, weteranów z jakimś obiektywem czy czymś, Rebel Commandosów, jeśli chcemy gdzieś się jakby ustawić, żeby sobie z aimem strzelili, bo wiadomo, czarna i biała kość u tych snajperów. Także tutaj dwójeczka Padme jak najbardziej spoko. Push, bo to jest, tak jak mówiłem, przykładowo rozkaz dla Padme, boże, dla jakiej Padme, przepraszam, dla Lei. <laughs> Tak, no, dla, dla córki oczywiście. I dla Airspeedera. Tak przykładowo, żeby w puli wtedy już mieć w zasadzie samych snajperów, bo kory sobie rozdadzą rozkazy. Somebody has to save our skins. Też tutaj możemy sobie wziąć trójeczkę Lei, bo jest, no też jest po prostu ok. Aktywujemy sobie Leję. <clears throat> I przy okazji aktywujemy od razu jakąś inną jednostkę, która gdzieś tam jest w okolicy. I to jak bardzo tego potrzebujemy, nie? No i standardowo Standing Orders, bo nie mamy żadnej innej czwórki w grze. No i teraz może przejdziemy sobie do obiektywów, czyli nasz gameplay cały. Mamy pięć punktów zaoszczędzonych, więc w jakichś tam grach będziemy tym blue playerem. <clears throat> Sabotowanie, reperowanie. Myślę, że jak najbardziej spoko. Mamy dziesięć aktywacji, które może to zrobić. Komandosi przede wszystkim, czyli snajperzy świetnie się sprawdzają do tego, żeby sobie stać z tyłu całą grę i no, robić ten obiektyw, coś tam postrzelać. Także myślę, że jak najbardziej sabotowanie jest spoko. Payload stwierdziłem, że też może być ok. Zastanawiam się między innymi, czy Hostage Exchange może też spoko, może Recover the Supplies. Natomiast payload jest, myślę, ok, bo mamy po prostu dużo aktywacji. Nasz airspeeder potrafi szybko zajechać, żeby tam no, generalnie szybko eliminować tak naprawdę wrogie aktywacje. No i też zajeżdżać, żeby blokować wózek przeciwnika. Snajperzy mogą na spokojnie w pierwszej fazie gry stać z tyłu i pchać z tyłu nasz wózek. Natomiast gdzieś tam będziemy podciągać sobie właśnie Mark dwa Medium Blaster Trooperów oraz Rebel Weteranów, żeby ustawić ich na jakichś konkretnych pozycjach i oni mogą bronić przykładowo naszego punktu, żeby przeciwnik do niego nie, nie dopchał swojego wózka. Tutaj dlatego też Key Positions i Intercept Transmission, ponieważ mamy jedenaście aktywacji. I tutaj właśnie możemy ustawić tych mark, no tutaj snajperów <laughs> na tych dalekich punktach, jak już wspomniałem, no i Mark Medium, Mark dwa Medium Blaster Trooperów, żeby pilnowali konkretnych punktów, bo no, to będzie jakby dla nich najlepsze, nie? Że stoją po prostu i pilnują, robią jakieś standby'e, nakładają presję, ewentualnie strzelają, robią fire supporty. W deploymentach. Major Offensive myślę, że to jest taki dosyć standardzik, często wybierany. Disarray to jest coś, co, czego często nie widuję, natomiast moim zdaniem jest to bardzo dobre, bo możemy po prostu do jednego rogu dać airspeed, airspeedera, tak to się nazywa airspeeder, tak? Który i tak <laughs> będzie w stanie po całej mapie latać z tym speederowym ruchem i trójką, także możemy dać jednego tu i przykładowo całą resztę tutaj, ewentualnie speedera ze snajperami do jednego rogu, bo dla snajperów i tak no, nie, nie potrzebujemy zazwyczaj im dawać rozkazu, bo oni po prostu jak będą w puli, to zawsze ich wyciągniemy, speeder sobie sam wyda rozkaz i tutaj mamy wtedy tą naszą armię, który, która będzie miała no, rozkazy od Lei i, i będzie sobie tak razem szła, nie? Z tym Defend, Vigilancem i tak dalej. To jest Disarray. Battle Lines myślę, że są też w porządku, też zawsze możemy speedera dać z boku, żeby zalatywał.
I The Long March, ponieważ mamy speedera, który pewnie w pierwszej turze już wleci na zasięg, żeby strzelać. Mamy snajperów, którzy strzelają z daleka. Od biedy Heavika na weteranach, natomiast no, oni chcą podchodzić do jakichś strategicznych punktów, więc jeżeli przeciwnik nie będzie do nas strzelał, to też dobrze. No i tutaj właśnie zastanawiałem się nad conditions. Myślę, że clear conditions to jest jak najbardziej standard. Myślałem nad limited visibility, ale w sumie mamy jedynkę Lei, którą chcemy odpalić, mamy Airspeedera, który no też często na tą trójkę wleci już w pierwszej turze. No i mamy komandosów, którzy chcą strzelać na piątkę ze snajpera, więc myślałem, że może ten limited visibility tutaj nie będzie najlepszy. Natomiast supply drop jest wiadomo bronią obosieczną, natomiast jest to coś ciekawego, takiego urozmai-, urozmai-, <laughs> takiego co urozmaica rozgrywkę. I gdy przykładowo Leia sobie dostanie mm, holoprojektor, wydaje sobie rozkaz, już mamy ją z głowy i wtedy jej nie ma w puli. Ja już teraz powiedziałem dobrze, że Leia, tak, dobra, to jest Leia. <laughs> War Weary, ponieważ tylko, tylko Rebel weterani mają morale jeden, to ma morale dwa, to ma morale dwa, Leia morale dwa, to nie ma, no wiadomo, Vehicle nie ma morali, no i poza tym mamy też Strict Orders, a jak widzimy, często na weteranach będą rozkazy, dzięki właśnie H Q Uplinkom, także w przypadku jakichś ewentualnych supresów wystarczy, że będziemy mieć rozkaz, oni będą zawsze jednego ściągać, bez rzutu. Możemy właśnie, jeśli będzie to War Weary, to nie ryzykować, gdy mają dwa i ściągnąć jeden, po prostu mieć jedną akcję. Może gdy będzie jeden, po prostu od razu natychmiastowo ściągamy tego supresa, nie rzucamy kością. Także to jest super. Moim zdaniem bardzo dobrze Strict Orders działa w Rebelii. I Fortified Positions. Nad tym się zastanawiałem, bo też zastanawiałem się, co dać jako czwarte. No, Rebelia broni na tych białych kościach, więc może to nie będzie takie najgorsze, bo też mamy sporo krytykali, trochę surge'owania na kryty, więc myślę, że dodatkowe barykady mogą się jak najbardziej tutaj sprawdzić. I właśnie taki jest mój oto pomysł na rozpiskę. Myślę, no, nie widziałem nigdzie na YouTubie, żeby ktoś coś takiego testował. Leia właśnie pod rozdawanie dodge'y ze Strict Orders, weterani pod H Q Uplinka, pod właśnie Rebel Comms Techniciana, żeby wydawać rozkazy, dostawać dodge, od razu koordynować do Mark dwa Medium Blaster Trooperów, do naszych emplacementów, żeby mieć kontrolę właśnie nad wszystkimi korami na polu bitwy. No, ten, no to jest po prostu mocne, nie widzę powodu, dla którego nie grać go. No możemy oczywiście w jego miejsce, jak chcemy jeszcze wycisnąć trzynaście aktywacji, prawdopodobnie zmieści się tutaj, e, zmieszczą się dwa A T R T, jak nie trzy. Możemy na szybciutko w sumie sprawdzić, e, ale zakładam, że dwa, powiedzmy, weźmy sobie tę wersję, o tą. No to jest spokojnie jeszcze dwa wchodzą, więc jak ktoś bardzo chce, to dwanaście aktywacji można wycisnąć. Natomiast mi się wydaje, że ten Lance Airspeeder potrafi często zrobić nawet więcej niż dwa A T R T, chociaż ja oczywiście mogę się mylić. <laughs> Tak, on po prostu moim zdaniem jest bardzo mocną jednostką, jedna z chyba, no możliwe, że lepszych jednostek w grze w tej chwili, przynajmniej tak na moje oko, jak graliśmy sobie na to, to to robi spustoszenie się. No i snajperzy, bo po prostu trzy Special Forces to są żetony do puli, które chcemy mieć i łatwo jest to kontrolować wszystko, nie? Tu mamy H Q Uplinka, w razie czego możemy, jeśli bardzo chcemy, zrobimy sobie ten recover, bo mamy speederowy ruch, jeśli chcemy go odświeżyć i przy okazji atak po speederowym ruchu, także mamy kontrolę nad airspeederem, mamy kontrolę nad weteranami, nad korami, co się spro-, sprowadza do tego, że mamy i kontrolę nad komandosami i nad dowódcą, bo dowódca często może sam sobie po prostu dzięki temu wydać rozkaz. Także cóż, taka jest, taki jest mój pomysł na rebelię. W końcu udało mi się to nagrać i wrzucić, także fajnie, bo się zbierałem, aż tą rozpiskę miałem przygotowaną od dłuższego czasu. Rozpiska jest, można powiedzieć, zainspirowana naszym kolegą Wojtkiem, który właśnie pierw, jako pierwszy podczas gry na symulatorze pokazał nam tę opcję właśnie w weteranach, żeby sobie wziąć kom-, kom techniciana z H Q Uplinkiem. Także tutaj dla Ciebie, Wojtku, można powiedzieć taka uaktualniona wersja, jak, jak ja bym to widział i jak, może, jak mogłoby to fajnie zagrać. Także cóż, to jest na tyle w tym omówieniu. W planach mam na pewno jeszcze separatystów jakichś, bo wiadomo, już dużo kart pokazali i Super Battle Droidy już znamy, i Spider Droidy znamy, sorry, przepraszam, Super Tactical Droidy oczywiście. I Magna Guardy już znamy, także no. Także myślałem, że oczywiście do Spider Droidów mamy tylko na razie jeden protokół, ale z czasem wiadomo, że poznamy też dwa pozostałe. Cóż, dajcie znać, co myślicie o takiej rozpisce. Może ktoś nawet ma możliwość przetestowania jej w boju i będzie chciał sobie zagrać gdzieś tam na kogoś i opisze w poście na Facebooku na jakiejś grupie, ewentualnie u mnie, w komen-, u mnie na wiadomości prywatnej na fanpage'u, jak wrażenia i jak ta rozpiska się spisywała. No i cóż, no do następnego omówienia. Dzięki za poświęcony czas.